Technik administracji to kierunek dla osób, które jak ryba w wodzie czują się w branży biurowej lub zarządzaniu, w organizacji i w udziale spotkań służbowych, lubią pomagać w sporządzaniu dokumentów dotyczących spraw administracyjnych, a także prowadzić postępowania administracyjne. W naszej szkole zdobędziesz wiedzę teoretyczną i praktyczną, która daje szerokie umiejętności niezbędne w pracy w administracji publicznej, zarówno tej rządowej, jak i samorządowej. Na zajęciach słuchacze korzystają z programów komputerowych niezbędnych do wykonywania zawodu, przygotowują standardowe formy korespondencji służbowej, a także uczą się rozróżniać, obliczać, a także interpretować podstawowe miary statystyczne oraz dokonywać ich selekcji pod kątem ich przydatności analitycznej i decyzyjnej. Absolwent zna i potrafi zastosować w praktyce przepisy prawa pracy, prawa cywilnego, gospodarczego i finansów publicznych, co jest niezbędne i bardzo pomocne nie tylko w pracy, ale i w życiu prywatnym. Zapraszamy.